Tu mamy krokwie narożne. Tam zaciosy są już wycięte. Krokwie są sfazowane. Nie są sfazowane do końca, dlatego że mamy tutaj za mały trochę przekrój, wysokość tej krokwi, żeby jej tutaj dużo nie zabierać, to jest tylko tyle sfazowane, żeby się kondrota zmieściła. No i tu mamy teraz cięcie w kalenicy. Tu pokaż. Tu mamy wytrasowane i tu jest linia pionu. I po tej linii tniemy pilarką tarczową teraz nachyloną na 45 stopni. Dawaj. Odwrócimy. Pogotowie ciesielskie. Tutaj na kartce macie numer telefonu. Dzwonić, pisać.